Dekoloryzacja włosów, na czym polega i jak przebiega? Dekoloryzacja włosów w domu. Dekoloryzacja włosów, na czym polega i jak przebiega? Dekoloryzacja włosów w domu. Dekoloryzacja włosów pozwala pozbyć rozczarowania, jakiego choraz w kreska życiu po wizycie u fryzjera dowiadczy baka kreska da kobieta, oglądajce w lustrze swoje, wie kreska o ufarbowane włosy. Przeczytaj przecinek na czym polega dekoloryzacja włosów przecinek jak przebiega ona u fryzjera, i poznaj sposoby dekoloryzacji włosów w domu. Dekoloryzacja włosów przebiega z ciemniejszego koloru na jaśniejszy. Dekoloryzacja włosów to zabieg, który naprawi to, co zepsuła zbyt ciemna farba. Polega na usuwaniu z włosów sztucznych, zbyt ciemnych pigmentów. Jest ratunkiem wówczas, kiedy po zabiegu farbowania okazuje się, kreska E uzyskany efekt nijak ma się do tego, jaki był zaplanowany. Ale nie tylko, zabieg dekoloryzacji mo kreska E by równie kreska sposobem na to, by bezboleśnie, bez konieczności radykalnego cicia lub chodzenia z odrostami wróci do naturalnego odcienia włosów. Za pomoc kosmetyków do dekoloryzacji mo kreska na usuń ciemne pigmenty, dlatego najlepsze efekty zabieg ten daje w banie na ciemnych włosach, czarnych, czerwonych, brązowych, mahoniowych, ciemnorudych. Istnieje jednak dwa warunki, jakie trzeba spełnić, by zabieg ten przyniósł oczekiwane efekty. Po pierwsze, włosy muszą być wcześniej ufarbowane, gdy kreska dekoloryzacja usuwa wyłącznie pigmenty sztuczne, a nie naturalne. Po drugie, włosy powinny być w dobrej kondycji. Zabieg co prawda nie niszczy ich struktury, ale mo kreska E je osłabia, tym bardziej, kreska E zazwyczaj po dekoloryzacji konieczne jest ujednolicenie odcienia włosów za pomoc delikatnej farby. Dekoloryzację mo kreska na wykona zarówno w salonie fryzjerskim, jak i w domu.
Na czym polega dekoloryzacja u fryzjera i jakie jest domowe sposoby na usunięcie niechcianego pigmentu? Dekoloryzacja włosów u fryzjera, na czym polega? Profesjonalista mo kreska e wykona zabieg dekoloryzacji włosów na różne sposoby. Najszybciej w pozbyciu się niechcianego koloru włosów pomo kreska e u kreska y rozjaniacza. Ten u kreska y wany w salonie zawiera co prawda amoniak, ale prócz tego równie kreska substancje pielęgnujące, dlatego jest on stosunkowo łagodny dla włosów. Fryzjer mo kreska e równie kreska u kreska y do tego celu tak zwany cigacza kolorów, czyli color.pl. Wybarwienie pigmentów za jego pomoc trwa jednak znacznie dłużej, CZ 100 tak kreska e nie radzi on sobie ze wszystkimi pigmentami, no i zdarza się, kreska e po zabiegu z u kreska yciem cigacza kolorów włosy ponownie ciemniej. Eksperci zgodnie podkreślają, kreska e jeśli włosy jest w dobrej kondycji, a uprzednio farbowane były w salonie, nie pokreska dany odcień mo kreska na usun z nich nawet w ciągu jednej wizyty. Inaczej wygląda sprawa, jeśli na włosach znajduje się farba drogeryjna. Takie produkty mog zawiera metale ci kreska kie i trudno je wybarwi, mo kreska e si zdarzy, kreska e zabieg będzie trwał nawet kilka godzin i trzeba go będzie powtórzyć, bo jedna dekoloryzacja nie da zadowalających efektów. Czas trwania dekoloryzacji w salonie zale kreska y od włosów, a tak kreska e od rodzaju u kreska y tej farby i od koloru, jaki docelowo chcemy uzyskać. Czas dekoloryzacji i ilość zabiegów zale kreska y równie kreska od tego, o ile odcieni chcemy je finalnie rozjani. W trakcie jednego zabiegu mo kreska na rozjani włosy o kilka tonów, na przykład czarne na brązowe, brązowe do rudych. Całkowite odbarwienie włosów czarnych do ciemnego blondu mo kreska e wice zaj nawet kilka miesięcy. Dekoloryzacja włosów u fryzjera kosztuje od około 100 do nawet 600 zł. Przebieg dekoloryzacji w salonie fryzjerskim. Zanim fryzjer przystąpi do zabiegu, musi ocenić stan włosów i sprawdzi, czy ich struktura nie jest uszkodzona.
Na tej podstawie dobiera odpowiedni rodzaj preparatu oraz dopasowuje jego ST-E, a tak kreska E podejmuje decyzję, czy wystarczy jeden zabieg, czy koniecznych będzie kilka wizyt. Po nabokreska-eniu preparatu co kilka minut powinien sprawdza aktualny kolor włosów. Ponieważ kreska po zabiegu usunięcia sztucznych pigmentów włosy mok mieć nierówny kolor, zazwyczaj konieczne jest kolejne farbowanie, tym razem w celu ujednolicenia odcienia. Nowa farba powinna być o ton jaśniejsza niż kreska wie kreska o odbarwione pasma. Warto wiedzieć, pielęgnacja po dekoloryzacji w salonie i dekoloryzacja, i związane z niej farbowaniem oko zbabia i wysusza włosy, wskazana jest wice ich odpowiednia pielęgnacja. Trzeba o nie dbać pomoc od kreska ywek i masek do u-kreska ytku domowego, zawierających keratyn to dla ozbawionych włosów prawdziwy eliksir kreska ycia. Raz na jaki czas warto równie kreska wykona profesjonalny zabieg GB Bokonawil kreska ajcy, albo nawet zabieg rekonstrukcji włosów w salonie. Dekoloryzacja włosów, domowe sposoby niechciane pigmenty mokreska na próbowa usunąć z włosów równie kreska za pomoc domowych metod. Te najczęściej stosowane to 1. Dekoloryzator z drogerii silny, chemiczny utleniacz, który kosztuje około 50 ZB, a po nabokreska eniu na włosy rozjaniaje. Ściganie pigmentu z włosów odbywa się etapami. Dzień przed dekoloryzacji włosy nale kreska Y bardzo delikatnym, najlepiej niemowlcym, szamponem i nie stosowa od kreska ywki. Następnego dnia kosmetyk trzeba przygotować zgodnie z instrukcji na opakowaniu, a następnie na bokreska Y na włosy, zaczynaj C od dobu i kieruj C ku górze, omijaj C odrosty. Gdy upłynie zalecony przez producenta czas działania, włosy trzeba dokładnie umyć resztki preparatu mokie przyciemni i wysuszy. Jeśli kolor jest nierównomierny, cały zabieg trzeba powtórzyć.
Rozjaniacz zmieszany z szamponem i od kreska w kapiel rozjaniajca. Zasada działania tego zabiegu jest prosta, szampon ma działanie zasadowe, a wice otwiera buzg w bosa, dzięki czemu rozjaniacz mo kreska e łatwo do niego wnikn i usun pigmenty. Dodana do mieszanki od kreska ywka chroni włosy i nawil kreska je. Specjaliści nie polecaj jednak tego sposobu, gdy kreska bardzo rzadko daje dobre efekty. W basnej roboty maseczki rozjaniajce nie daj spektakularnych efektów, lecz stosowany regularnie, lekko rozjani zbyt ciemny farb. Jednym z CZ, ciej polecanych przepisów jest maseczka z miodu, który trzeba na bokreska Y przed myciem na kilka godzin. Inny sposób to mycie włosów szamponem zmieszanym z bykreska eczk sody oczyszczonej, a następnie płukanie ich w z octem jabłkowym.